Siemanko, witajcie! Z tej strony Natii i dzisiaj obczaimy sobie nowy Prehistoric Update w Grow A Garden. Więc sorry, że tak trochę późno po tym update'cie, ale nie mogłem po prostu wcześniej nagrać filmiku, więc jest dzisiaj i przepraszam, że wczoraj nie było filmiku. Tak w ogóle, więc co, no zabierzmy się za ten odcinek. Zostało dodane tutaj na środku wysepka Prehistoric. Mamy różne questy, można craftować. Możemy tutaj dinozaur eggi robić. Możemy nawet jakiegoś T-Rexa tutaj zdobyć, czy coś takiego. Więc sobie zacznijmy od tej strony. Tutaj możemy wrzucić jakiegokolwiek peta. No nie tak dosłownie może, ale ja bym sobie jakiegoś wrzucił, może takiego. <laughs> O dobra, dobra, przerabia się. I tak tutaj można wsadzić naprawdę dużo petów. Nie wiem na jakich to nie działa, ale no tak jakoś to tutaj wygląda. Więc tak, no i tutaj mamy drugą stronę Prehistoric Quest. Więc dobra, tutaj mamy tak, takiego gościa. I tutaj who are you, to może mogę kliknąć, żebyście sobie przeczytali. Blairy. O, Twisted, a nie, Sandy, dobra. Może być, może być. I dobra, i show me the quest. I tutaj mamy różne questy. Ja już sobie zrobiłem 10 kokonatów, zebrałem. Jeszcze jedno mango tutaj mam do zebrania i 150 blueberries. I wtedy tutaj nam się, tutaj mamy taką ścieżkę i wtedy nam się tutaj, widzicie, i możemy dostać nowego Bone Blossoma. On jest niby lepszy jakiś tam od Candy Blossoma, nowy Candy Blossom ogólnie. I tak tutaj to wygląda. Możemy robić, no mamy ogólnie ten i musimy tak to, wiecie, robić. One się resetują co 10 godzin, więc no w miarę spoko. I dobra, i tutaj możemy sobie skraftować tak. Mutation Spray Ember, Cleaning Spray, Dinosaur Egga i 10 milionów Shekels. I dostaniemy Spray Amber, on jest chyba razy 5, nie wiem, nie wiem. Ale no ogólnie ja sobie go zrobiłem. Ancient Seed Pack, coś takiego. Tutaj możemy Stone Bite'a, Paradise Petal, Hornet Dino Shroom, Bonebu, Fiery Fern i Fossilite. Myślę, że spoko mi tam. Ja otwierałem te paczki, ale widzicie, no nic mi nie wypadło dobrego. Tutaj mamy jakieś te. Dobra, tutaj widz. Dino Crate'a, Dinosaur Egga, Shekels. Coś dużo tych Shekels akurat tutaj jest, ale co tam wiecie. O dobra, tu akurat tego nie widziałem, dobra. Dinozaur Foi coś tam. I mamy kość, Spine Fence. Akurat to jest ładne, wam powiem. Dino Proof Fences, czyli takie ogrodzenie do dinozaurów. I Rock Car, to jest akurat fajne, z jaskiniowców to możecie kojarzyć. Skeleton Statue i Dino Skull. I to wszystko.
Więc tak to sobie tutaj wygląda. Zmienił się też shop. I tutaj mamy Exotic Ancient Seed Pack. Tak to tutaj widzicie. Tak to wygląda. Tutaj macie jakieś tam, wiecie, większą szansę. Kupicie więcej oczywiście. I jeszcze zostało dodane tak. Chodźmy sobie tutaj do seedów. Przewrócili normalny seed shop. Mamy tutaj wszystko, co mieliśmy wcześniej. I teraz jest tak, że chyba ponownie, no to na pewno akurat, ale mam jeszcze jedną informację. Tak, została dodana mutacja Sandy. Nie wiem, no spoko ogólnie ona jest. Lepiej to niż jakieś wet, wiadomo. Tutaj jest taki seed shop, co on jest tam, nie wiem, na jakiś czas on jest. I potem on znika. I wtedy możemy kupić te wakacyjne i wtedy jest ich trochę więcej. Wtedy można więcej ich kupić, bo jest więcej w stoku. I tak to wygląda jeszcze, ale nie wiem, czy to jest potwierdzone, bo tego nie widziałem, więc to tak nie bierzcie teraz do siebie. Ale jest jeszcze honey, tu po prostu się pojawia honey i tam możecie kupić zamiodek. W sumie dobre rozwiązanie, bo ja mam pełno miodku. <laughs> I sobie chętnie bym coś kupił, ale nie wiem, czy to jest. Widziałem na drugiej platformie. To więc tak to wygląda, no. Są egi. Chciałem, Queen Bee coś tam ten, dobra. Czy ja mam jakieś egi do otworzenia? Bo chciałbym coś tutaj otworzyć, jakby wam pokazać, co może wydropić. Tu chyba nic nie znajdę, dobra. Więc tak to wygląda, no. Ale możecie tam jakiegoś... Wam powiem, że T-Rex jest najlepszy z tego ega. I chodźmy jeszcze tam zobaczyć, bo tam nie wiem, czy się coś zmieniło, ale sam jestem ciekawy. A, wiem, co się zmieniło, dobra. Dobra, tu do salesmana. I tutaj możemy teraz trade in pets for extra pet inventory capacity. I tutaj możemy po prostu powiększyć sobie ekwipunek petów. Ja sobie tam powiększyłem coś tam, teraz mnie już wiadomo, że nie mam petów. Czy w Gear Shopie coś zostało dodane, ja muszę też sprawdzić, bo sam już nie pamiętam. Tak jak widzicie, chyba nic, no. Magnifying Glass był i tak dalej. Czy tutaj nie, co było? I tutaj coś się zmieniło może? Bo dawno tu nie byłem, a nie, nic. Więc nieważne, no to dobra. Aha, zapomniałem wam czegoś pokazać jeszcze w Seedsach. W Seed Shopie, dobra. Jest nowa roślina, Burning Bud. Nie wiem, ile ona kosztuje, ale obstawiam, że jakieś, nie wiem, może 50 milionów. Nie no, w sumie aż tak to nie, ale ten. No, ogólnie tu widzicie, jaki przeskok jest robuxowy, nie? To o czym świadczy. Skoro to kosztuje 15 milionów, to 25, a jest taki, no, 50 robuxów, to gdzieś tak z 40 kosztuje. Takie moje obliczenie, ale nie wiem, nie było go jeszcze chyba w stoku, więc za dużo się tutaj nie wypowiem. Co tutaj jeszcze wam mogę pokazać?
To chyba będzie na tyle, widzowie. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji i lajku. No i co? Pa, pa!